Dobra. Słuchaj, jesteśmy już chyba gotowi, nie? No, mi się też tak zdaje. Masz łopatę, masz kilofa, masz siekierkę i pochodnię. Yy, dzięki. Dobra. Yy, tutaj wszystko zabraliśmy wszystko, wszystko. Łóżka chyba nie bierzemy, nie? Dzieci moje, spalcie tę Żuderę. Real, musimy uciekać. Czemu? Musimy uciekać, nie pytaj. No to, idziemy. Mówiłem? No. Kto nam zalał domek, lawą? To się nie, To się niedługo wszystko podpali. Nie ma czasu, nie możemy tu zostać. To... to wszystko przez tego wirusa. On... To nie, już, już... Nie ma co już tu siedzieć. Zaraz to wszystko spłonie. Jedynie co nam pozostało, to... Iść do tego krzyża. Dobra. To teraz idziemy gdzieś dalej i... A gdzie już? Ciemność teraz. No to rano wyruszymy dalej. Dobra. O Jezusy, ale się stało na tej straży. Ja pierdnicznie się zmęczyłem. a ja, poszłem na nasz żomek. O, dobrze, że stamtąd poszliśmy. Jednak będzie raz, gdy mam uciekać. To wszystko przez tego wirusa chce się nas pozbyć. To co, idziemy dalej do tego krzyża. Idziemy, idziemy. Masz nadal tą czerwoną buteleczkę? Tak, no. Myślę, że to wszystko jest po to, żeby się z tego wyleczyć, ale to jest tylko moje przypuszczenie. Ogólnie to nie wiem po co mamy tą buteleczkę. Myślę, że z tego wirusa się wyleczyć, nie? Op, op. Nie mogli jakichś schodów tu zrobić. Hop hop, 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 hop. Ty! Tu jest... Za tym... za tym krzyżem jest ten. Yyy kufer czy tam skrzynia Okej okay. hmm, Co tam jest? Jakaś zielona buteleczka, ty To jest chyba następna, następna rzecz potrzebna Masz ty to trzymaj Wiesz hmm. mamy dwie czerwoną i żółtą, tak? Tak ja. Dobra, yy, no to jedynie co nam pozostało to iść tam dalej no. no bo widać że to jest jeszcze jakaś kontynuacja takich budowli dziwnych co to jest? Real, patrz, patrz. Widzisz to? Co to ma być? Ja piernieczę. Jak tam wejść? Ała. Okej, okay. jak tam wejść mi powiedz. Patrz, tam jest jakiś szklan tunel na górze. No, widać, widać. Tam, no i tam są drzwi, no to stamtąd jest na pewno wejście. Gdzie ty jesteś? Tutaj, ok Tutaj? Chodź, próbujemy nam wbić. Okej. Okay. Idziemy, idziemy, idziemy. O, tu jest droga to jakaś. może być. Nie wiem, czy ma się bać, czy ma być szczęśliwy. No ja też nie wiem. Ale dobrze, że chociaż to znaleźliśmy, nie? O. Hop. No nie da się nam dostać, tego szkła się nie da rozbić. Hmm. Kurcze. Może coś od drugiej strony jest? Hmm. Czekaj, zajdę na dół, może coś od dołu będzie, hop. Jestem ja tutaj rodzaj, na górę. Ty, real, tu są jakieś drzwi. Ale gdzie? Tutaj, na dole, chodź. Czekaj, skoczę do wody. Jeronimo! Okej, okay. patrz. Gdzie? Tutaj. Prawie niewidoczne. No, do dobrze są... Mm, ...ukryte. No, nie będziemy tutaj tak stali wchódź. Ale tu jest ciemno, weź pochodnie w ręce. Zamykać drzwi? Zamknij. O Jezus, co to jest? To, to chyba się musimy rozdzielić. Ale chodź tam, na tamtą stronę najpierw może, bo tam coś się świeci, widać. Poświetlajmy. Ale rozgałęzi. O mój Boże. No, co to jest, jakiś tunel? No, Jezus, we wszystkie strony Oj, oj, oj bo ja Tutaj jest zielony glud, ale nie, raczej przez to nie przejdziemy huh. hmm. Chyba co robimy dalej? Nie wiem, no chyba coś trzeba znaleźć, żeby po tym przejść Jako swobodnie Dobra, zapamiętajmy to miejsce, ja tu oznaczę z taką pochodnią, która będzie stała na ziemi Dobra. No to musimy się w takim razie rozdzielić, no... ...i poszukać czegoś. Dobra, jeśli tutaj ja pójdę tam... ...kawałek dalej. Dobra, ja, ja idę w tą stronę. A w tą? Stawaj pochodni, żeby wiadomo było, że tu byliśmy. I tutaj ślepy zdałek. U mnie na razie nie wiem. No, gdzie i poszukać? No chodzę gdzieś po tej jaskini... ...wyszłem w jakimś pomieszczeniu. Hmm. Ojej, ojej, oje. Tutaj jest ten, taki, jakby, filar. Chodź, tutaj coś jest. I e, zielony glut? O, to może podążamy w dobrym kierunku. Oby. Hop. ty! Jaka skrzynka! I patrz! Oszklony, wszystko na górze. No. I tego się, oczywiście, nie da zniszczyć. My może nie posiadamy takich narzędzi. Albo siły nie mamy. O, tu są... Trzy kamienie. Sprytnie. To będzie na pewno do przejścia tej lawy. Tak, tak, Od ale chodź. Porozglądamy się może jeszcze czy... Czegoś tu nie zostawiliśmy ciekawego. No, tutaj raczej nic nie ma. Hmm. Tu jest coś. Tu jest coś jeszcze. Hop. No, ślepy zaułek. wracamy się? No od tą Kurde. no tą stroną. Kurde. O, ile tu doskonałaś jej? To jest ślepy zaułek widać? Nie, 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 tu jest jakieś przejście. O, i tam jest ta stojąca pochodnia, to ekstra. Może jeszcze tylko to zwiedzimy tutaj, bo tu jest... Co tu jest? No, mam pojęcia. O, chodź stąd. Nie będę Jakieś ruszył. napisy. Tak tak, widziałem, nie będziemy tego rozszyfrowywać, no nie. Nie mamy na to czasu, musimy się spieszyć. Chyba wszystko zwiedziliśmy Ale sprytnie to zrobili ci powiem. Widać, że mają jakiś umysł te istoty. Op. Czekaj, chodź tam, zobaczymy co tam jest. Tu już są pochodnie popostawiane. Ale w małych ilościach nie mają taki wpływ na tą czasoprzestrzeń. No po no, ale to była do tak mi głowa bolała No mnie też O, gdzieś się wydostaliśmy O, czekaj czekaj, czyżby, czyżby Tak, jesteśmy tutaj Ale tu są drzwi zamknięte Jakieś tabliczki, ale nic nie widzę Co, co robimy? No trzeba znaleźć jakieś, jakąś wajchę może gdzieś jest Albo jakiś klucz, nie wiem Chodź no to się trzeba rozglądać. Tak, tak. Tam było jeszcze takie przejście na dół, widziałeś? Chyba o. tam, chyba tam trzeba będzie się udać. Ojej, ojej, dobra. Słuchaj pierwszy. Słuchaj pierwszy. pierwszy. Dobra. Ło, ło. wo, wo, ło, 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 ło. Dobra, idź. Naprawdę nie wiem gdzie jesteśmy i nie wiem o co tutaj chodzi. Też nie mam pojęcia. Hmm, tu jest też oświetlone. Tak, ten, ten niebieski taki taki niebieski ten się świeci. Okej, okay. tu się rozdzielamy, czy co? No nie wiem, no rozdzielmy się. Którą wy którą? W którą stronę chcesz iść? No tutaj gdzie jestem. Dobra. Znowu jakieś tunele No nie no ja tego nie lubię Mam tylko 8 pochodni Ja jeszcze 18 hmm. Kurczę No ale tu ciemno No, nie łapie się w ogóle gdzie my jesteśmy Też nie mam pojęcia No kolejne rozkołązienie To jest Ech. jakaś dziura, ale tu nic nie ma nie mogę nic znaleźć. Ej, stój! Tak? Znalazłem jakąś Czekaj, czekaj na mnie. Kurde, tylko żebym stąd wyszedł. O, jest, mam. Mam jedną pochodnię, idę do Ciebie, czekaj. Powinieneś mieć świetną drogę. Czekaj, może gdzieś znajdę, tutaj, w tym nawiernięcie. O, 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 cześć. To się da przekopać, dobra. Właśnie mam kilofę gdzie, to, e, gdzie ta skrzynka to była? No? chyba tutaj. Czekaj. Się gubię, naprawdę. O, tutaj, tutaj. Idę, idę. Niepotrzebnie tak to szukaliśmy tych trzech kamieni, mogliśmy... W... No, w sumie masz rację. Okej. Okay. To jest ta skrzynka, tak? Tak, tak. Okej. Okay. <noise> Następny barwnik! Masz, trzymaj. Mamy już trzy barwniki. Hop. O kurde. Dokładnie, ja nie mam pojęcia czy są barwniki, czy to są jakieś butelki z tekstem. Też nie mam pojęcia. Hmm. Jak tu się wracało? Hmm. Czekaj. Hop. Hmm. Zgubiłem się. Hmm. Też się zgubiłem. Dobra, szukamy tego wyjścia, chodź. Hmm. Może tu? Mam, mam! Jest. O, świetnie. Okej, okay, hop, chodź. A u Ciebie coś tam było ciekawego, czy nie? U mnie nic, ja nic nie znalazłem, szczerze Ci powiem. A nie, tylko w tych tunelach dało się ten kabel z tą kopać, bo ten, tego już się nie da, zobacz sobie. Dobra. Idziemy dalej. Mam nadzieję, że w dolną stronę idziemy. Hop. Hop. Dobra. Ale ciemno. Masz południa? Nie mam nic, a ty? Ja mam jeszcze 10. O, od razu jaśniej. Się... No. Dobra, hm. Jak się tam dostać? Mam pomysł lekki. Wziąłeś jakieś dechy? Powiedz, że wziąłeś dechy jakieś. Wziąłem dwie akurat. Akurat dwie? Weź jakoś okrze okrzesa i zrób patyki. Masz chyba tego. Mam cztery patyki. Okej. Okay. Masz. Ty zawsze byłeś lepszy w mechanizmach. Spróbuj zrobić jakąś wajchę, nie wiem. Spróbujemy. Tak, nie... O! Mogę zrobić jakąś wajchę! Dobra. Czekaj, zaraz się dam. Masz. Okej, okay, dziękuję.